Tantryczne przepowiednie Moniki obwieszczające cierpienie i śmierć sprawdzają się w 100%. Każdy dzień wiąże się z lękiem przed kolejnym proroctwem.
Widziałam tak jakby kobietę, która leży na łóżku w szpitalu. Dowiedziałam się, że mama zmarła.
Zdjęcia aury dziewczyny okazały się zaskakujące.
Ja myślę, że ona, Monika, jest wybrana.
Nie do wiary. Dziś o 22:40. Telekomunikacja Polska S.A. zaprasza. Wielkie koncerty, wielkie gwiazdy. Andreas Vollenweider i ośmiu skrzypków jazzowych. Rhythm of the Dance. Mistrz flamenco, gitarzysta Paco Peña. Trzecia edycja TPSA Music and Film Festival. Wkrótce w TVN. Na transmisję zaprasza Telekomunikacja Polska S.A., wyłączny sponsor festiwalu.